Cześć wszystkim, z Wami Wika, spotykamy się w nowym odcinku zdrapkowym. Dla mnie to będzie pierwszy film, który nagrywam w lutym i dzisiaj zdrapki o wartości 60 zł. Sponsorem odcinku jest zdrapka krzyżówka XL, w której postaram się załączyć zdjęcie. Wydrapałam 100 zł w bonusie. Tam litera kontrolna D. Myślałam, że tak samo jak w tej, co za 3 i za 10 będzie T, więc byłam zdziwiona, ale już wiem, już pamiętam. Dobra, co drapiemy? Staruszka, milion w cashu. Lubię po prostu tą zdrapkę, więc wzięłam. Zadyszkę, świąteczny kalendarz. Dawno go nie widziałam w kolekturach. Akurat tam był pan na zastępstwie i miał tą zdrapkę, więc super ekstra. Do tego złoty los, 500 tysięcy money maker i perły rubiny. Perły rubiny też chciałam któregoś razu kupić, ale się okazało, że nie ma. A cudowny pan na zastępstwie miał. No to zacznę chyba od tej perły rubiny, numer zdrapki 13. Tutaj szukamy, drapiemy liczby, a do tego tą zawieszkę albo mnożące razy 2 pierścionek. Ruszamy. Nasze liczby wygrywające to 14, 35, 38, 27 i 39. No to super. Ruszamy. 34, 12, 32, 16, 31, 18, 13. Mamy naszyjnik. A, to się nazywa naszyjnik. Super. No to mamy wygraną. 19, 15, 11, 29, 17, 26, 24, 22, 23, 37, 33 i ostatnie okienko 21. A naszyjnik daje nam 10 zł. No, już mamy. Z 60 dyszka już pierwsza wróciła. To następna będzie świąteczny kalendarz, numer zdrapki 15. Tutaj szukamy gwiazdy albo w bonusie Mikołaja. Dość mało drapałam tą zdrapkę w tym, powiedzmy, sezonie zimowym, ponieważ A, nie lubię, B, jakoś szybko ona się wyprzedała, trudno ją było znaleźć. To ruszamy. Pod jedynką mamy łyżwę, następnie renifera, kulę, sanie, Ciuchcia, rękawica, kartka, kominek, skrzat, piernik, czapka, kożuch, sople, świeca, skarpeta, bęben, lizak, bałwanek, dzwonek, stroik, no nic dziwnego, trąbka, aniołek, choineczka i szyszki. Gra 25, jak znajdziemy trzy takie same kwoty, to wygrywamy. Co my tutaj mamy? 10, 30 główna, 30 po raz drugi, stówka i główna. W bonusie Mikołaj, a niestety mamy dziadka. No to jedna wygrana, jedna przegrana. Następna pójdzie złoty los. Szukamy liczby albo sztabkę, numer zdrapki 11. Wszystkie zdrapki wybierałam. Niektóre nawet losowałam. 31, 15, 40, 24 i 19. No i sztabka. Dobra. 35, 22, 26, 33. To już tutaj nie ma nic dobrze. 13, 12, 7. To za nisko. Najniższa nasza liczba to 15, najwyższa 40. I tak, 14, 29, 23, 34, 17, 38, 1, 9, 2, 39, 3, 21 i 36. Złoty los. Zostały nam tylko złote okruchy po zdrapce, niestety. No to ostatnia na dzisiaj, zdrapka za 10 zł, 500 tysięcy money maker numer 14. Szukamy liczby, szukamy sakwę albo sztabkę. Sztabka mnoży przypisaną kwotę razy 2. No i tutaj odkrywamy nasze liczby wygrywające. 58, 38, 17, 22 i 14. A co mamy? 24, 25, 31, 11, 53, 27, 23, 51, 35, 16, 42, 32, 49, 33, 39, 12, 43, 55, 19 i 54. No, została tylko jedna zdrapka. Jestem ciekawa, czy coś z tego się uda, bo jak na razie tylko perły rubiny się spisały. No to milion w cashu. Z numer zdrapki 11. Szukamy liczby, szukamy napis cash, worek albo safe. 38, 44, 15, 13, 18 i 41. 25 dwudziestek nie mamy, 45 było blisko, 53 to już za wysoko, 29, 43, znowu trolling, 38, 17, 19, Boże, ale jakie to jest bezczelne, 22, 31, 14, 49, 34, 32, 52, 27, 48, 37, 11, 57, 55, 47, 59, 24. O, i 13! <laughs> Na samym końcu. Zwrot? No zwrot, ale super. Jedną L widzę, a i druga tu jest. No to podsumowanie. Super, że się jednak udało na ostatnim okienku tutaj 20 zł. Tutaj mamy też zwrot 10, połowa 60. Mogło być lepiej, ale zawsze <laughs> mogłoby być i gorzej, więc dziękuję za zwrot. Za 30 zł można nagrać super odcinek. Zobaczymy, czy nagram, czy dołożę, czy już spotkamy się na premierze, bo w czwartek nowa edycja Megalinii. Czekam. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko z Warszawy. Pa!